Cześć kochani. Niektórzy z Was na wyjazdach. <clears throat> Ja byłam wcześniej, załatwiając sprawy nie do końca urlopowe. A teraz chcę Wam pokazać, że możliwe jest spacerowanie w Warszawie również w zieleni i w zaciszu i w fajnych klimatach. Tu jestem przy Stadninie. To jest artystyczny Żoliborz. O, tu mamy konisie. Konisie są policyjne. A tutaj mamy zaraz lasek na kola obok. I to jest mój codzienny rytuał, codzienny spacer, co najmniej godzinę. Tak, codziennie chodzę godzinę na spacer. Chwalę się tutaj, który tak naprawdę w trakcie tego lockdownu, tej pandemii e, uratował mi życie. Słuchajcie. Teraz powoli wszystko wraca do normy, no widzę, działacie, zajęcia się ruszają, ale niektórzy, tak jak firmy eventowe i ich zleceniodawcy i zleceniobiorcy, bardziej o tych zleceniobiorców chodzi, nie mamy możliwości powrotu do swoich zajęć, które do tej pory robiliśmy, więc poszukujemy innych zleceń, a może czasami nawet nie poszukujemy, <laughs> tylko zastanawiamy się nad przebranżowieniem. U mnie to się dzieje od co najmniej dwóch miesięcy. Jakby ja się spodziewałam tego, że, że tak się stanie, ze, ze względu, nie ze względu na to, że jestem czarodziejką i wiem, co się stanie z kowidem, tylko dlatego, że generalnie system, w którym pracowałam do tej pory, prowadząc coś na kształt zespołu, kto mnie zna, ten wie, Show Burlesque Dance, dla mnie się nie sprawdzał. Mój zespół to nie był zespół. To była produkcja. E, Produkcja, którą ogarniałam sama. Ogarniałam kostiumy, ogarniałam umowy, ogarniałam transport, ogarniałam pakowanie, ogarniałam pranie, ogarniałam choreografię, ogarniałam ustalanie prób, ogarniałam. I oczywiście są milion moich przyjaciół. No może nie milion, nie mam ich aż milion, bo kocham moich przyjaciół i ci, którzy są moimi <laughs> przyjaciółmi, to mm, naprawdę... <laughs> Właśnie wpadłam w błoto, słuchajcie. <laughs> No i to jest dowód na to, że ten filmik jest bardzo realistyczny. <laughs> O nie! No, mój but jest cały w błocie, pokażę wam. No dobra. Jeszcze raz. Wpadłam w błoto, oczyściłam się. Idziemy dalej. Więc ogarnianie tego wszystkiego w jedną osobę jest oczywiście absolutnie niemożliwe. Znaczy jest możliwe, bo zrobiłam to, ale <laughs> jest niemożliwe Gdy chce się utrzymać względnie spokój i równowagę psychiczną, a szczególnie dla osoby, która ma swoje ambicje artystyczne również i poprzez to, że ogarnia ileś tam e, artystek i artystów ze swojej ekipy, e, znaczy ja ich nie ogarniam, oni mają swoje życie, mają swoje ambicje artystyczne i tak dalej, ale jakby żeby stworzyć twór, który jest zespołem, to spowodowało, że niestety, ale yy, ja i te dziewczyny po prostu była nierównowaga między nami, tak? I teraz jest taka kwestia. O, dzwoni mój brat, sorry. Okej, kontynuując temat, yy, wszystko nam przeszkadzało do tej pory, błoto, telefon, wiatr i, i inne wydarzenia życiowe. Słuchajcie, więc e, po to to nagrywam, żeby powiedzieć, mm, co się u nas dzieje i w jakim kierunku to widzę i w jakim kierunku będę to dalej e, kontynuować. A więc mówiłam o tym, że zespół nie był do końca zespołem. My nie tworzyłyśmy kontentu wspólnie, bo od początku to była moja wizja. W pewnym momencie, jak weszłyśmy w sferę wokalu, oczywiście dziewczyny przynosiły numery, które umiały wokalnie, ale nigdy nie robiłyśmy ich za obopólną jakby zgodą, tylko zawsze to musiała być moja zgoda. W sensie chodziło o to, że ja zawsze miałam kontakt ze sobą na tyle, żeby wiedzieć, czego ja chcę i, i jaki ten content Show Burlesque Dance ma przedstawiać. Czyli to miało być po prostu w obrębie wszystko kobiecości i w danym klimacie, oczywiście choreograficznie i produkcyjnie musiało być to dopasowane do tej wizji, która powstała na samym początku powstania zespołu. W dwa tysiące dziesiątym roku były pierwsze zakusy do tego. Ja przeszłam od tamtej pory bardzo duże um, jakby przetasowania. Na początku e, idea była związana z, mm, z osobą e, tancerza, znanego tancerza, który chciał objąć jakby patronatem to wydarzenie. E, później e, powstał między nami rozdźwięk, więc ja chciałam się wycofać i chciałam nawet jakby odsprzedać prawa do używania tej marki, e, mimo że cały content tworzyłam ja.
On nie był tym zainteresowany, więc ja to wzięłam dalej na siebie, dalej to robiłam, po czym po paru latach stworzył się z tego wokalno-taneczny zespół, gdzie moim tak naprawdę celem było to, żeby rozbudować jakby eventy o tematykę neoburlesque w tańcu i w śpiewie, bo takiego czegoś nie było u nas. Czyli jakby tak zaczerpnąć z tego Broadwayu w zgodzie z ideologią Broadwayu, gdzie kobiety, same kobiety w stylizacji burlesque robią show taneczno-wokalne. I później przewijały się przez nas zespół różne tancerki, różne osoby. Różnie było, bardzo często różnie było. Czasami dziewczyny się wykruszały ze względu na, hmm, ze względu na to, że na przykład komuś się nie podobało, że są zbyt roznegliżowane z ich rodzin albo ich mężczyźni. Bywały takie sytuacje. Czasami nie podobało się osobom, które uczestniczyły u mnie na próbach, moje podejście, moi, moja, mój sposób prowadzenia prób. No tak to jest, jak to jest wszędzie, tak? Ja się też dużo nauczyłam. Dużo w sobie zauważyłam, dużo w sobie zmieniałam przez te lata i w pewnym momencie dotarłam do momentu w swojej świadomości, mając też dziewczyny, które chciały śpiewać. Naprawdę pierwsza nasza wokalistka zgłosiła się do nas sama. Nie pamiętam, jak to było, ale Ania. I ona miała swoje gotowe numery, które zaczerpnęła z wcześniejszych swoich doświadczeń teatralnych. I myśmy je anektowały do naszego show, ale jakby zawsze patrzyłam na to, żeby, żeby były opatrzone moją choreografią i pomysłem. Ja na przykład nie lubię odgrzewać tematów, które były zrobione bardzo dobrze. Czyli na przykład musical Chicago, Tango del Roxanne albo, o jest, przepraszam, to Moulin Rouge, e, Moulin Rouge Tango del Roxanne albo Chicago Cell Block Tango, prawda? O, właśnie, dlatego się pomyliłam. I jeżeli robiłam Cell Block Tango, to nie robiłam za kratami, tylko przed lustrami. I jakby zawsze lubiłam to przełamywać, żeby nie było później, że a, oni kopiują i robią sobie z tego, wiesz, wiecie, jakie show. Ja jestem osobą, która jak coś jest zajebiście zrobione, to ja tego nie chcę kopiować, bo uważam, że to jest zajebiście zrobione i niech sobie to będzie najlepiej zrobione. Ale jeżeli uważam, że mój pomysł jest równie dobry albo warty pokazania, to, to wtedy przerabiam, ale nie kopiuję rzeczy. Może raz w życiu, ale to na życzenie właśnie wspomnianej Anny skopiowałyśmy trochę choreografii Nowadays, bo jest zajebista po prostu. Mm, ale zrobiliśmy to w formie zabawy, a tak to zawsze spektakl czy show Neoburlesque był oparty zawsze na nowych pomysłach, na nowych choreografiach, na pomysłach kostiumowych, nowych. I tak do tego podchodziłam i to jest pewien dyskomfort pracy, to jest pewien reżim, gdzie przychodzisz do jakiegoś tworu, który, który ma swoją ideę i musisz się dopasować i dużo osób to rozumiało. Fajne rzeczy udawało się zrobić, ale przyszedł taki moment, w którym wszystko skupiło się na moich plecach. Ja musiałam organizować wszystko sama i zaczęłam zaniedbywać swoją własną duszę artysty. Oczywiście robiłyśmy to dla pieniędzy, bo dobrze nam szło. No i okres pandemii to był taki moment, w którym dzień przed miałyśmy ostatni show i ja na to show nie poszłam i e, wprowadziłam to, co zawsze chciałam wprowadzić, czyli podział obowiązków w zespole. I e, każda z dziewczyn dostała swoją rolę. Jedna miała sprawdzić światła, druga miała przypilnować kostiumów, trzecia miała przypilnować make-upów i i tak dalej. No i dobrze sobie dziewczyny poradziły, chociaż uważam, że nie uważam, widziałam, że wiele rzeczy zrobiły inaczej niż, niż ustalone, co nigdy nie jest dobre, bo to nie chodzi o to, czy ktoś ma lepszy pomysł, tylko to chodzi o to, że jeżeli masz dyrektywę i ktoś nad tym czuwa, to nie robi tego dlatego, żeby na tobie wymusić posłuszeństwo, tylko robi to dlatego, że, że jakby realizujesz wspólną jakby wizję, ideę zbudowaną od lat i jeżeli chcesz na nią wpłynąć, to nie jest to dobry moment, e, dosłownie w sekundę show, żeby nagle zmieniać kostiumy, albo nagle zmieniać ustawienia, albo cokolwiek. I jakby tutaj um, udowodniłyśmy sobie, że takie poleganie na sobie to nie do końca jest e, mój styl pracy i ja nie, ja nie ufam ludziom. Po prostu ja nie ufam e, artystom, którzy są artystami po to, żeby być artystami, ale nie są menedżerami. Oni nie są e, od tego, żeby załatwiać takie sprawy. I e, ja jestem taka, że ja się za to wzięłam i um, straciłam na tym. Więc to, co chcę powiedzieć przy tym, przez tę całą konwersację, jest tym, że Funkcjonowanie Show Burlesque Dance pod kryptonimem zespół nie miał prawa się sprawdzić, gdyż to było kłamstwo. My nie byłyśmy zespołem. Dziewczyny między sobą się lubiły, bardzo lubiły. Ja wręcz zdjęłam z nich obowiązek konkurowania ze sobą, ponieważ to ja wzięłam na siebie jakby prawo do dysponowania, kto gdzie tańczy, kto ma ile ról. Więc one wiedziały, że to nie jest tak, że one między sobą rywalizują, tylko że to jest moje widzimisię, że to jest moje dobro lub niedobro, że to jest moje, że to jest moja jakby wola, kto dzisiaj jakby zasłużył na... I one nie wiedziały do końca, czym ja się kieruję. Ja im to oczywiście próbowałam mówić, że kieruję się też frekwencją na próbach, czyli wzięłam na siebie generalnie roz, rozporządzanie tym, czy, czy, czy dostajesz pracę, czy nie, jako szef, ale tak się w zespołach nie do końca dzieje, jakby, więc to nie był zespół. I mm, ja miałam za dużo pracy, dziewczyny miały możliwość rozwoju artystycznego, często z tego korzystały, ale być może um, miały też, miały też dużą wolność do tego, żeby, żeby iść dalej. I jak zostawałyśmy bez solistki, to trzeba było zatrudnić kogoś i e, jakby zaczynać wszystko od początku, co było praktycznie niemożliwe w momencie, kiedy miałyśmy dużo zleceń. I powstały przez to niesnaski, pretensje do tych osób, które skorzystały, poszły dalej, nie wywiązały się. Oczywiście zaraz się mnóstwo mądrych głów e, wyłoni, że trzeba było umowy podpisywać, lojalki. Oczywiście były umowy, były lojalki, one nadal są, nadal to jest jakby ważne, ale to nie o to chodzi. Jak jesteś człowiekiem, który się nie do końca czuje dobrze w, w prawie i w pilnowaniu tego wszystkiego i raczej masz duszę na ramieniu i, i, i wszystkim chcesz dogodzić, pytasz, jak się czujesz, co tam u twojego chłopaka, jak tam to, siam to, wam to i nie oddzielasz do końca pracy od swojego zawodu, od bycia przyjaciółką, to później zawsze kończysz z, z problemem. I tak było. No i um, jakby zdarzyły się sytuacje, że ktoś odszedł, dlatego że została mu zwrócona uwaga, że trzeba oznaczyć materiały naszymi, e, naszym logiem, czy tam naszym nazwą, mm, co mnie bardzo, bardzo zabolało. Jakby to, to jest dla mnie artyści, kur. O co w ogóle kaman? W ogóle jeżeli należycie do jakiejś, jakiejś konkretnej dziedziny, jakiejś konkretnej grupy, nie wiem, pracujecie dla danego, dla danego, dla danej marki, To w czym jest problem, żeby ją promować? Jakby wiadomo, że później idziecie dalej, zmieniacie się i... Ale w czym jest problem? Przecież dzięki tej marce dostajecie pracę, więc jakby dlaczego jej nie promować? I e, ponieważ ja strasznie na to nastawałam, bo to był mój obowiązek, żeby promować ten zespół i dawać dziewczynom pracę dzięki temu, e, bardzo na tym mi zależało i bardzo tego pilnowałam. Dziewczyny czuły się, jakbym im zabierała wizerunek. To jest dla mnie nie kurwa konsekwentne i niemożliwe, jak w ogóle mogłyście tak myśleć, dziewczyny, że ktoś wam mm, zabiera kurwa wasz wizerunek. Jakby to idźcie gdzieś indziej, występujcie dla kogoś innego, nie wiem, bierzcie za to hajs, albo róbcie swoje kostiumy, załatwicie swoje oferty i po prostu będziecie wtedy oznaczać tylko i wyłącznie siebie. Jakby o co kaman w ogóle? Jakby dlaczego ja jestem ta zła, że ja tego wymagam w ogóle? Nie zrozumiem tego nigdy i uważam to za straszne dziecinadę, straszną dziecinadę, jeżeli artyści nie umieją mm, się szanować wzajemnie, nie umieją szanować czyjejś pracy, bo ta praca jest bardzo często niemierzalna. Ona jest bardzo często niemożliwa do skalkulowania i dlatego tak ważna jest atmosfera i wielokrotnie nie byłam w stanie utrzymać tej atmosfery w dobrym e, tonie, gdyż e, no ega, ego, ego w liczbie mnogiej, czyli e, wiele ego różnych osób e, były sfokusowane na tym, żeby dobrze wypaść, co jest oczywiste, mm, ale przeważały nad e, zasadami, jakie panują w grupie, nad powiedzeniem przepraszam, proszę, czy pomóc, czy nie. Jakby to, że ktoś się staje gwiazdą, nagle się okazuje, że nie, nie, nie jest chętny do, do pomocy, że czeka na gotowe, że chce ciągle zarabiać więcej. Jakby to wszystko wszyscy znamy, ale zanim dojdzie do negocjacji i, i, i profesjonalnego po prostu usiądźmy i pogadajmy na ten temat, nie wiem, wynegocjujmy lepsze stawki z resztą i w ogóle to wszystko było na mojej głowie i ja po prostu w pewnym momencie totalnie zaniedbałam swój własny artystyczny wgląd w siebie i byłam tylko takim ogarniaczem i odgrzewałam kotlety. Ja absolutnie się na to już nie godzę, dlatego zespół Show Burlesque Dance nie jest zespołem, on jest moją produkcją, jedną z produkcji. Ja już wcześniej wyprodukowałam i warsztaty Zmiksuj swój styl, i warsztaty sexy szpilki. Jako pierwsza w Polsce w dwa tysiące dziesiątym roku zaczęłam prowadzić zajęcia na szpilkach. I oczywiście jakby nie mówię tego, że jestem zajebista pierwsza i w ogóle, ale jakby wyczułam ten trend i teraz dużo ludzi to robi i się zajebiście z tego cieszę. Ale po prostu mówię wam o tym dlatego, że e, bardzo często się człowiek nie docenia. Jakby ja się chcę zacząć doceniać. Jakby mm, miałam wizję też na to, że musicale wrócą do łask i zaczną się e, e, warsztaty musicalowe i zaczną się zajęcia musicalowe. I tak się stało. E, szkoły uczące musicali e, naprawdę święcą po prostu same sukcesy od dwóch lat. My mamy plany na zrobienie mm, kolejnych produkcji. Ja mam plany, przepraszam, nie my mamy, tylko ja mam plany na zrobienie kolejnych produkcji i będę się odzywać do artystek, które, z którymi chcę współpracować, które widzę, że podchodzą do tematu profesjonalnie, którym jeżeli się zwróci uwagę na temat tego, że musi podszkolić swój styl, nie wiem, albo to ona się stara, a jak nie, to się po prostu rozstajemy, a nie na zasadzie, że a dzisiaj mnie noga boli, a w ogóle to jakby dość niańczenia ludzi, dość jakby mm, pracy z ludźmi, którzy, mm, którzy wiedzą, że na nich polegasz i dlatego mm, wiedzą, że nie tak łatwo sobie, nie wiem, znajdziesz nową tancerkę, nową wokalistkę do grupy, zespołu, który się jawi e, wszystkim innym na zewnątrz jako zespół, jako, jako e, lubiące się osoby. Problem jest taki, że one się wszystkie lubią, ale ta, która wymaga, to jestem ja i ta, która wymaga, e, traci na tym najwięcej, bo jakby nie zyskałam szacunku i e, przykładem są osoby, które odeszły e, i usłyszałam od nich wiele przykrych słów, mimo że doskonale te osoby wiedzą, jakby sobie tak podliczyły rzeczy, które ode mnie dostały. Mm, okazałoby się, że nikt wcześniej nie wyciągnął do nich ręki po to, żeby je wypromować, żeby o nich dobrze mówić, żeby poświęcić paręnaście godzin na próbach, żeby otworzyć w nich poczucie takiej własnej wartości. I wiecie, mi tego nikt nie dał. Ja się borykałam przez lata od dzieciństwa z różnymi swoimi traumami jeszcze z, z, jakby z zespołów dziecięcych i ja chyba dając to innym chciałam, żeby ktoś mi to dał.
A teraz e, dałam sobie to sama, e, ale wiem, że mimo wszystko nie powinnyście z tego korzystać tak bezkarnie. E, I to, że nie umiecie powiedzieć dziękuję, to, że nie umiecie docenić tego, co inni dla was robią, nie jest wytłumaczeniem. I dosyć ściemniania, po prostu to jest praca. My mamy do zrobienia zajebistą atmosferę na scenie, my mamy do zrobienia zajebiste show i nie ma, nie ma czegoś takiego, że mnie boli noga albo coś. No jak cię boli noga, to weź L cztery, tak? I wtedy weźmiemy kogoś innego na twoje miejsce. E, takie pieprzenie się ze sobą, takie cackanie się ze sobą mm, nigdy nie było dobre w sztuce. Nigdy osoba, która, mm, która pokazywała swoje słabości, nie dostawała pierwszych ról. Nigdy osoba, która y, użalała się nad sobą, y, była y, solistką. Jakby bycie na scenie to jest ogromna odpowiedzialność dawania prawdy. Prawdy. Jeżeli choreografia i reżyseria jest wizją innego człowieka niż ty, a ty jesteś tylko jakby odtwórcą, jesteś aktorem, to oczywiście przepuszczasz przez siebie informacje, które dostajesz od dyrektora, od reżysera i od choreografa, ale jakby musicie współpracować. Jeżeli nie ma tej współpracy i bazujesz tylko i wyłącznie na zależności, czyli że wiesz, że ten choreograf czy, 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 czy dyrektor od ciebie zależy, bo, bo nie zdąży kogoś przygotować na twoje miejsce, no to to jest twój problem. I ja mam w pamięci te wszystkie sytuacje i ja nie będę ich pielęgnować, bo mam ich dosyć, ale ja się na nich uczę. I ponieważ robiłam coś nowego w Polsce, to był spektakl, show wokalno-taneczne o tematyce burlesque. Nadal będę miała zlecenia i nadal będę zatrudniać dziewczyny, z którymi będę chciała pracować. I idziemy w kierunku Broadwayu, idziemy w kierunku mm, w kierunku po prostu show i, i tyle. Także moi drodzy, chciałam wam powiedzieć, że Show Burlesque Dance zespół nie jest zespołem, to jest produkcja, produkcja zarządzana przez, przeze mnie. Dobieram, zwalniam i zatrudniam. Chcę pracować z ludźmi pracowitymi, chcę pracować z ludźmi um, zdeterminowanymi. A na koniec, żeby jak się pojawią jakieś głosy, to chciałam powiedzieć, że przez pandemię wszystkie nasze show zostały zastopowane. Dużo się w mojej głowie pozmieniało, więc ja otwieram nabór na, na nowe osoby. Ja już rozesłałam wici w tej sprawie, już się ludzie do mnie zgłaszali i zgłaszać się pewnie będą. Zapraszam Was, jeżeli chcecie się zgłosić, jeżeli umiecie śpiewać, tańczyć, jeżeli nie straszne Wam jakby bycie na scenie.
No i co jeszcze? Borykamy się, borykamy się. Cały czas nie dostaliśmy wszystkich, że tak powiem, płatności, więc czekamy na zapomogi z zusu i z różnych innych świadczeń po to, żeby nawet chociażby wypłacić ostatnie pensje z racji tego, że lokale nam zalegają z, z tymi płatnościami. Więc jeżeli się pojawią hejty na ten temat, to ja się od razu do tego odnoszę, gdyż to nie jest nasza zła wola i nie jesteśmy w stanie teraz, nie wiem, chociażby wziąć kredytu na to, żeby to wszystko tak spłacać od razu. Więc, e, ale dziękuję, dziękuję tym, którzy pozostali wytrwali, nie robią z tego problemu. E, doceniam to, ale nie kosztem tego, że robicie ze mnie e, złą osobę, bo każe wam się oznaczyć na materiałach reklamowych albo mm, przedstawiam wam fakty dotyczące, dotyczące chociażby stawek. E, nagle wam się wydaje, że, że te stawki powinny być wyższe i jakby rezygnujecie po fakcie. To jest, to jest zwykły biznes, o tym trzeba rozmawiać od początku do końca i jest mi przykro, bo niektóre dziewczyny się zachowały w stosunku do mnie bardzo źle, ale przeżyłam i przeżyję i będę robić dalej jakby też swoje nareszcie. Nie będę się już wami przejmować, ani do was porównywać, bo tak też było. Porównujemy się, będąc w zespole, porównujemy się jedna do drugiej. To nie jest łatwe. A mi zawsze zależało na tym różnym rodzaju kobiecości. Każda z nas jest inna, każda z nas jest piękna, każda z nas jest e, utalentowana, mm, ale bez ciężkiej pracy się nie obejdzie. Nie obejdzie się, bo profesjonalnie przygotowane show to jest profesjonalnie e, zaplanowany ruch e, z kostiumem, ze wszystkim. To nie jest tylko praca na własnej wartości. Jakby jeżeli ktoś ma cały czas problem na, o własnej wartości, to nie nadaje się do tej pracy. E, jeżeli komuś się wydaje, że oznaczenie na materiałach reklamowych jest czymś złym, e, firmę, w której pracuje, nie nadaje się do tej pracy. Po prostu. I tyle chciałam powiedzieć, bo yy, skończyła się pandemia, ja wracam do pewnych struktur i musiałam to z siebie wyrzucić, yy, ale myślałam o tym bardzo długo, bardzo długo, w jaki sposób to zrobić. Wiecie co? I zrobiłam to po prostu. Bez planowania, bez scenariusza. Widzieliście, w błoto wpadłam, telefon mi przeszkodził i tak dalej. Jakby jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to znaczy, że go ten temat interesował i, i super, pozdrawiam. Także buziaki, trzymajcie się. Do zobaczenia na scenach świata i Polski.